W kwestii prawnych uregulowań związanych z dostępem do aborcji świat dzieli się z grubsza na dwa regiony. Liberalną północ, kraje zaznaczone na tej mapie na niebiesko i zielono, w których aborcja jest dostępna albo na życzenie, albo z przesłanek socjoekonomicznych. Po drugiej stronie mamy południe, przede wszystkim Afrykę i Amerykę Południową i Środkową, w których prawo podchodzi do tych kwestii restrykcyjnie. Kolor brązowy oznacza dopuszczalność aborcji w przypadku zagrożenia zdrowia lub życia kobiety oraz ciąży pochodzącej z gwałtu lub kazirodztwa. Czerwony – możliwość dokonania aborcji tylko w przypadku zagrożenia życia ciężarnej. Prawodawstwo P R L u, a dokładniej ustawa, która zaczęła obowiązywać w pięćdziesiątym szóstym roku, sprawiała, że w Polsce w tym okresie również obowiązywało liberalne prawo, a aborcji można było dokonać także z uwagi na trudną sytuację życiową. Obecna ustawa dopuszcza możliwość przeprowadzenia aborcji w trzech przypadkach. Gdy ciąża powstała wskutek czynu zabronionego, zagraża życiu lub zdrowiu kobiety, lub gdy występuje duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. W P R L u przeprowadzano od około trzystu do nawet pięciuset tysięcy aborcji rocznie. W dwa tysiące szesnastym roku tysiąc dziewięćdziesiąt osiem. Wbrew temu, co sugerują tak zestawione liczby, restrykcyjne prawo niekoniecznie musi ograniczać liczbę aborcji. Wróćmy do tej mapy. Spójrzmy na Europę i Amerykę Północną, a potem na Afrykę i Amerykę Południową. Porównajmy sobie ten obrazek z tym. Na diagramach na biało zaznaczono odsetki aborcji przeprowadzanych w sposób bezpieczny, na pomarańczowo i czerwono w sposób zagrażający zdrowiu lub życiu kobiety. Restrykcyjne prawo niekoniecznie powoduje obniżenie liczby przeprowadzanych aborcji. Koreluje natomiast z drastycznie obniżonym bezpieczeństwem tego typu zabiegów. W krajach, gdzie przepisy aborcyjne są liberalne, aborcji zagrażających zdrowiu kobiety przeprowadza się około sześć na tysiąc. W krajach, gdzie dostęp do aborcji jest ograniczony, przeszło cztery razy więcej. W H O szacuje, że każdego roku w skali świata przeprowadza się około dwudziestu pięciu milionów zabiegów niebezpiecznych aborcji i określa to zjawisko mianem pandemii, której można byłoby zapobiec, gdyby tylko zapewniło się kobietom dostęp do rzetelnej edukacji seksualnej, antykoncepcji i legalnej aborcji. Ta ostatnia, o ile tylko przeprowadzana jest przez wykwalifikowane osoby, które pracują w odpowiednich warunkach, jest jedną z najbezpieczniejszych procedur medycznych. W U S A umieralność z jej powodu wynosi zero przecinek siedem na sto tysięcy przeprowadzonych zabiegów. Jest to wartość porównywalna ze śmiertelnością wskutek zabiegów dentystycznych. Postulowane niedawno zmiany w prawie, to jest wycofanie zapisu związanego z uszkodzeniem i nieuleczalnymi chorobami płodu, sprawią, że legalna aborcja w Polsce praktycznie zniknie. W dwa tysiące szesnastym roku niespełna dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich legalnych aborcji przeprowadzonych było właśnie z tytułu tego zapisu. Gdyby on nie obowiązywał w skali całego kraju w całym dwa tysiące szesnastym roku, zamiast tysiąca dziewięćdziesięciu ośmiu aborcji przeprowadzono by ich pięćdziesiąt sześć. tysiąc dziewięćdziesiąt osiem to liczba aborcji legalnych i rejestrowanych. Podziemie i turystyka aborcyjna natomiast kwitną. Jest to wartość bardzo trudna do oszacowania, ale przeróżne organizacje, między innymi Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny, Estymują, że Polki w skali roku przeprowadzają łącznie od osiemdziesięciu do dwustu tysięcy aborcji. Daje to od dziesięciu do dwudziestu pięciu aborcji na tysiąc kobiet w wieku od piętnastu do czterdziestu czterech lat. Dla porównania w U S A, gdzie aborcja jest dostępna na życzenie, w dwa tysiące czternastym roku liczba ta wynosiła czternaście przecinek sześć i była najniższą wartością odnotowaną od czasów, gdy aborcję zalegalizowano. W U S A od lat osiemdziesiątych obserwuje się stały spadek liczby aborcji, a przyczyny tego upatruje się w coraz lepszym dostępie do edukacji seksualnej i antykoncepcji. Ten przykład i porównanie go z historycznymi danymi z okresu P R L u, kiedy to aborcji przeprowadzano bardzo dużo, także dlatego, że traktowano aborcję niesłusznie jako metodę antykoncepcji, wskazuje, że dyskusji o przepisach związanych z regulacją aborcji nie można prowadzić w oderwaniu od dyskusji o rzetelnej edukacji seksualnej. Liczba aborcji ma szansę obniżać się tylko wtedy, kiedy kobiety i ich partnerzy będą wiedzieć, jak w niechcianą ciążę nie zachodzić oraz będą dysponować narzędziami do tego, by się przed nią zabezpieczyć. Aborcja jest bezpieczna z punktu widzenia fizjologii, a co z psychiką? Istnienia tak zwanego syndromu poaborcyjnego nie udało się potwierdzić. Autorzy analizy z dwa tysiące ósmego roku wzięli pod lupę dwadzieścia jeden badań dotyczących zdrowia psychicznego kobiet, które zdecydowały się na aborcję i posegregowali je względem zastosowanej metodologii. Z analizy wyniknęło, że im lepsza metodologia badania, tym częściej dowodziło ono, że takiej zależności przyczynowo-skutkowej brak. Im gorsza metodologia, tym częściej badanie wykazywało, że aborcja wpływa niekorzystnie na zdrowie psychiczne. Nie oznacza to, że decyzja o terminacji ciąży jest zawsze prosta i nigdy nie będzie wiązać się na przykład ze stresem. Może tak być, zwłaszcza wtedy, gdy kobieta podejmująca decyzję o aborcji robi to pod presją, obraca się w środowisku, w którym aborcja pozostaje tematem tabu, albo nie ma dostępu do rzetelnej edukacji seksualnej. Niemniej w skali populacji takiej zależności przyczynowo-skutkowej nie udało się potwierdzić. Restrykcje w przepisach aborcyjnych nie sprawiają, że potrzeba terminacji w ciąży wśród kobiet znika. Aborcje nadal są przeprowadzane, tyle tylko, że częściej w warunkach, które zagrażają zdrowiu i życiu kobiety. Ograniczanie dostępu do aborcji nie zmniejszy liczby tych zabiegów, tylko ich bezpieczeństwo. A do tego uderzy najbardziej w kobiety, które już teraz znajdują się w najtrudniejszej sytuacji życiowej, mają najniższe dochody, są zależne finansowo od rodziny, nie dysponują środkami na zakup antykoncepcji, konsultacje z ginekologiem, czy też nie mają dostępu do edukacji seksualnej.